Pomarańczowy. Ekstra przyjęcie, to jest to. Podanie do mnie, krok dostawny tyłem. Nisko na nogach. Żółty. Bardzo dobre przyjęcie i żółty slalom. Lewa noga, tak jest. Nisko na nogach, nisko na nogach. Obserwujesz, co się dzieje. Tak jest. I tu pracują ręce. Żółty. Świetne przyjęcie, o to chodzi. I powoli, powoli. Wysoko kolano do góry. Super prawa. I lewa, perfekcji szukasz. Raz, dwa. Za pomarańczową bramką. Przyjmu- przyjmujesz tak, że piłka wyszła i przed żółtą podajesz. Stopą. Teraz dobre, zaliczam. Pierwsze zaliczam. O właśnie, to jest to. Daje ci dużo lepsze przyjęcie. Brawo. Tak jest. Brawo. Wow!